Cześć, witajcie, Tomek, Rowerowe Tripy. Dzisiaj jestem w Przemyślu. Chciałbym Wam pokazać e, nowo otwarte trasy rowerowe. E, dziesięć jedenaście dni temu otworzyli tutaj e, nowe trasy rowerowe. E, tu jestem e, na stoku narciarskim, a z boku, tutaj obok stoku narciarskiego przebiegają, nie widać tych tras z dołu, e, tam e, drzewa zasłaniają. Pokażę Wam później z góry. Tam przebiegają trasy rowerowe, ale to więcej szczegółów. Najpierw wyjeżdżamy na górę i później Wam pokażę te trasy. Dzisiaj jest fajnie, bo jest dwadzieścia jeden stopni. Fajnie się podjeżdża na elektryku. Właśnie to jest fajne w elektrykach. Wyciąg stoi, a na elektryku można podjechać. To wiadomo, wszystko świeże. To jeszcze nawet nie ma dospawanych do krzesełek haków, żeby zawieszać rowery. Ale myślę, że to wszystko zrobią w swoim czasie. Taki mamy widok z góry, z góry wyciągu narciarskiego. W dole płynie tam San. Widok na Przemyśl. Tutaj z boku biegnie tor saneczkowy, a tam przebiegają trasy. Dobra, wspomaganie wyłączamy. I tutaj się zaczynają trasy rowerowe. Pojadę najpierw zachowawczo, bo w ostatnich dniach dużo padało. Muszę zobaczyć, czy jest jakieś błoto na trasie. Wiecie, że ja słabo jeżdżę. Dopiero takie jeżdżenie, e, nazwijmy to lekkie enduro, zacząłem się bawić w tamtym roku, ale bardziej jeżdżę po, po takich e, szlakach pieszych e, niż po takich przygotowanych trasach. No ale zawsze to jakieś urozmaicenie. Zwłaszcza, że do Przemyśla mam czterdzieści kilometrów od domu, także można powiedzieć rzut beretem. To jest hopka pierwsza. Specjalnie dałem rower, bo wiadomo, na kamerce to nie, nie odzwierciedla, czy to jest duże, czy nie. A jak jest jakiś obiekt do porównania typu człowiek, rower. No ja wiem, ile ona ma ten e, wysokości. No, no będzie z metr, będzie miała. I tutaj się leci. O. Tutaj jest taki, że tak powiem, gap. Bardziej taki brzeg. I na ten brzeg się wylatuje tutaj. No jest parę metrów przylotu.
Takie tutaj mamy trasy. Familijna, niebieska, najłatwiejsza. E, Taft, z tym, że tam Taft to nie jest od początku, tylko później rozgałęzia się ta familijna i można odbić na Tafa. Flow Line, e, North Shore to jest na samym dole. E, taki e, D H i jump, linia jump. Dobra. Tutaj jeszcze z boku dodatkowo mamy taki tor, ale to pokażę z innego ujęcia z dołu, bo na razie nie widać, zasłaniają drzewa. E, taki e, tor e, trailowy dla, dla tych, co ćwiczą na motorach. Właśnie tutaj zaczyna się ten tor e, motocrossowy trail. O, to jest początek. Nie widać tego, jest szeroki kąt, pokażę tam na dole, jak to wygląda. Ale jak już tutaj jesteśmy na górze, to tutaj zaczyna się e, trasa Jump Line. Trasa niby bardzo trudna. No nie niby, dla mnie bardzo trudna. E, są duże hopy. E, długość trasy sześćset dwadzieścia dziewięć metrów, średnie nachylenie ścieżki trzynaście i dziewięć dziesiątych procent. Niby trasa przeznaczona dla użytkowników zaawansowanych. Nawierzchnia ziemna, nieumocniona, ze sztucznie profilowanymi przeszkodami i skoczniami. W miejscach krytycznych prowadzona po drewnianych konstrukcjach, zakończona dużą skocznią z możliwością ominięcia. Właśnie, tutaj jest, na tej trasie już nie ujechałem. No to jest o tyle fajne, że ktoś się boi skakać dużych hop, jest możliwość objechania, ominięcia tych hop. I zaraz dosłownie jak się zjedzie jakieś dwadzieścia trzydzieści metrów z tej trasy Jump Line, z boku jest położony ten, tutaj jest Wiata Trail Team Przemyśl. Ten po prostu trailowy tor dla ćwiczenia na motorach, motocrossach. Różne takie przeszkody. Okej, może niedobrze widać na wysoki, na szerokim kącie, ale no nie będę schodził, bardziej wam chcę pokazać te trasy rowerowe. Dobra. O i tutaj obok biegnie ten Jump Line. Takie są bandy. No jest dzisiaj trochę mokro. W ostatnich dniach u nas tak, że tak powiem, syto lało. Także trzeba będzie uważać. Wiecie, że ja słabo jeżdżę, także ja nie będę skakał hop. Boję się, za małe umiejętności. Chcę wam pokazać po prostu, jak ta trasa przebiega, jak wygląda. Może ktoś będzie jeździł, jest wczesna godzina, to ktoś będzie skakał, to postaram się pokazać to, jak ktoś skacze. Ja się nie chcę połamać. Ja się dopiero uczę. Dobra, pojadę bardzo zachowawczo, żeby zobaczyć, jak jest trasa po tych deszczach, jak po tych deszczach trasa wygląda. To jest pierwsze takie, yy, pierwszy stolik, z taką można przelecieć i taka hopa.
Takie fajne, du- dosyć duże bandy. Ale błoto leci spod kół. Jest bardzo mokro. Tutaj się można rozpędzić, ale ja się z boku zatrzymam, żeby wyskoczyć na tą drewnianą przeszkodę. Jedzie. Tak chciałem wam pokazać. Tutaj się wylatuje. Specjalnie dam rower, żeby było widać, jak trzeba dla mnie wysoko wyskoczyć. O, i tam jest taki stolik drewniany. No i tutaj się zlatuje. I tam kolejne bandy. Dzisiaj jest bardzo mokro po krótkiej przejażdżce. Opony całe zalepione błotem, zero trakcji. Tego jadę zachowawczo. Podkreślam, uczę się, słabo jeżdżę. Dobra, schodzimy z trasy. Jest. Pokażę. No i kolejna hopa. Tutaj kolejna z pionową taką ścianą z desek. Nie wiem, jak fachowo się nazywa te przeszkody. Ale mówię, no. Tylko chcę pokazać, e, kto jest bardziej ogarnięty w tych tematach, takich e, trasach przygotowanych sztucznie, żeby zobaczył, no bo nie widziałem żadnej jeszcze recenzji na YouTubie. To jest świeżo otwarte trasy, chcę pokazać, może ktoś się skusi, przyjedzie z innej części Polski. Bardziej ogarnięty, bardziej potrafiący skakać.
Ale się błoto sypie, ojejku. Po wyjściu z bandy można wjechać na takiego dużego, e, dużego dropa lub tutaj z boku taka ziemna hopa pionowo w dół. Dobra, nikt nie jedzie, trasy są puste, mówię, wczesna godzina. Stanę przy tym dropie, żeby no pokazać. Ja mam sto sześćdziesiąt pięć wzrostu. No, mojego wzrostu. Ma to w... Zawsze yy, na YouTubie się wydają te hopy takie małe, ale w rzeczywistości to inaczej wygląda. Wygląda ten yy, drop z dołu po zjechaniu. To jest, yy, nie wiem, czy dobrze będzie widać, bo jest ostre słońce. Tutaj na dole wyciągu, obok e, dolnego, dolnego startu z wyciągu e, narciarskiego jest, e, zaczyna się trasa taka North Shore. Tru, e, trasa określana jako trudna. Ona jest krótka, długość trasy dwieście osiemnaście metrów, średnie nachylenie szesnaście i osiem dziesiątych procent. Takie fajne muldy sztuczne z drewna na tej trasie. Bandy. Część trasy jest też yy, ziemna. No i tutaj kończy się ta trasa familijna, obok się kończy również ta North Shore. Pieski cicho. I tuż obok jest yy, po, krótki podjazd i tam jest początek wyciągu narciarskiego. A niedaleko biegnie droga już asfaltowa. Tam jest dosłownie sto metrów dalej jest parking, e, Posir, e, dolna stacja e, ko-, kolejki linowej i tam jest duży parking, także jest gdzie samochód zostawić.
Trasa D H. Trasa bardzo trudna, długość trasy pięćset pięćdziesiąt osiem metrów, średnie nachylenie ścieżki piętnaście i pół procent. Trasa bardzo trudna, przeznaczona dla użytkowników zaawansowanych. Właśnie, czyli nie dla mnie. Nawierzchnia ziemna, umocniona z naturalnymi, sztucznie formowanymi przeszkodami i zakrętami. Krótkie odcinki prowadzone są po korzeniach drzew. Mogą występować luźne kamienie. Nachylenie zmienne. Krótkie odcinki bardzo strome. Pogórze Przemyskie to nie góry, ale e, tutaj te trasy, taka ciekawostka, e, na te niektóre trasy. E, podobno jest e, tutaj przywiezione trzydzieści ton kamienia, także trochę kamieni jest, także sztuczne takie przeszkody porobione, kamieniste, żeby się poczuć choć trochę jak w górach. Są takie odcinki z kamieniami, krótkie, bo krótkie, ale są takie rock gardeny, gdzie trzeba wybierać linię. Tutaj w, po-, tutaj w połowie trasy mamy taką wiatę, gdzie można sobie odpocząć. Są oczywiście kosze, śmieci segregujemy, jest gdzie powiesić rower. Z takim widoczkiem na panoramę Przemyśla. Nie będzie widać, tam w dole płynie San, a tutaj z boku biegnie trasa. A tam w dole, w oddali widać wyciąg.
Na trasie D H też nie zabrakło hop. Tutaj jest wybicie. Tutaj dałem mój rower, żeby było takie odzwierciedlenie, ile trzeba przylecieć tego gapa. Tutaj jest lądowanie. Ale można oczywiście dla słabszych jej bikerów, takich jak ja, ominąć. I z boku są takie mini, mini pump tracki. Ja, ja na tym jump line i na tej trasie D H tak tylko omijałem te wszystkie hopy i, i, i bardzo wolno jechałem. Raz, że jest mokro, drugi raz, e, tak jak już się powtarzam, ale nie te umiejętności na, e, za mało umiejętności na te trasy. Chcę pokazać trasy dla mniej zaawansowanych jeźdźców, takich jak ja, czyli trasę Easy Line i ta os-, tam w połowie trasy z Easy Line odbija też, e, trasa T A F. Moje ulubione te dwie trasy tutaj to Easy Line i T A F, ale to za chwileczkę podjadę do góry i wam pokażę. I trasa familijna, trasa łatwa, najdłuższa trasa tutaj, e, długość trasy osiemset trzydzieści sześć metrów, średnie nachylenie ścieżki dziewięć i jedna dziesiąta procenta. Trasa łatwa, o nawierzchni ziemnej, niewielki średni spadek umożliwia jej użytkowanie także przez początkujących bikerów. No, czyli przeze mnie. Dobra. I tak jak mówiłem, tam w połowie familijnej zatrzymam się, odbija T A F, trasa, ta, trasa T A F i flow, i flow linia. Dwie trasy odbijają, a na dole jest jeszcze ten North Shore, ten drewniany. Oj, pierwsze takie pump trackowe muldy. Mówię, ta trasa jest, tutaj trzeba korbić gdzieniegdzie, ale później, jak już troszkę się nabierze prędkości, To już e, fajnie się wchodzi w bandy. No i właśnie, i tutaj ta trasa się rozgałęzia. Tutaj e, ta trasa familijna się rozgałęzia. Tam jest w prawo familijna, a tutaj dwie pozostałe. Tutaj i tam. E, tutaj jest e, początek T A F trasy. Trasa średnio trudna, długość trasy pięćset trzydzieści pięć metrów, średnie nachylenie ścieżki dwanaście procent i flasa, e, trasa Flow Line, trasa średnio trudna, długość trasy osiemset dwadzieścia cztery metry, średnie nachylenie ścieżki jedenaście i pół procent. Najpierw pojedziemy dalej tą flow linią, familijną, znaczy się, sorry, fa-, familijną, a później już nie będę nagrywał całej tej familijnej, tylko to z tego miejsca nagram tą flow i, i tafa. Ta trasa familijna ma takie niższe już bandy niż tam jest na Jump Line czy tej D H, I, ale ma takie ciaśniejsze, ciaśniejsze te zakręty w bandach. Bo tutaj się jedzie na mniejszych prędkościach. Znaczy może i można na większych, ale jak już ktoś ogarnia. A dzisiaj jest bardzo mokro, jadę też. Nawet tej, na tej familijnej ostrożnie muszę zobaczyć, czy jest dużo błota. Mówię, chcę wam tylko pokazać. Może i nawet lepiej, że jadę wolniej, bo ktoś chce zobaczyć, jak wyglądają te bandy. No, na wolniej, najmniejszej prędkości więcej, że tak powiem, widać. Moja kamerka nie jest najwyższy model, także ta stabilizacja jest jaka jest. Kręcę Osmo, Osmo D J I Osmo, e, kręcę D J I Osmo Action kamerką. No, to nie jest najnowszy GoPro. Ta jakość jest jeszcze lepsza.
Ale taka, oj, pump track, banda, prawa. Kolejne dwie muldy pump tracka, tutaj mostek i tutaj jest start wyciągu. Ona się tutaj, e, tak, a tutaj jest, się łączy ta trasa dalej familijna. O, tutaj już jest bardzo mokro. Jest, tutaj jest dużo cienia, dużo wilgoci. Mówię, ostatni, w ostatnich dniach bardzo dużo u nas lało. Także są te trasy trochę mokre. No i tutaj jest koniec trasy. I tutaj się krzyżują z tym North Shore'em. Tutaj obok niedaleko jest górna stacja wyciągu narciarskiego, a tutaj jest taki fajny punkt widokowy na miasto Przemyśl. Tam jest, można iść do Kopca Tatarskiego, też jest fajna panorama na miasto. Także zapraszam do Przemyśla. Ci, co wolą łagodniejsze trasy rowerowe, takie łatwiejsze, także zapraszam do Przemyśla. Są fajne e, forty, e, trasa po fortach e, przemyskich, po twierdzy Przemyśl. Dla zainteresowanych e, dużo wiadomości można znaleźć w necie. Dobra, i teraz odbijamy z tego miejsca w lewo na Tafa.
O, trochę błota. Dobra. I tutaj taki krótki odcinek dojazdowy między domami. Tutaj przy dolnej stacji wyciągu narciarskiego jest darmowy parking, duży parking, nie, raczej nie powinno brakować miejsc. Dobra. I teraz odbijamy z prawej, z familijnej w środek na Tafa. Taka zbliżona do naturalnej. O, o, trochę korzeni, kamieni. Trzeba wybierać linię. A fajny mostek. Jadę, mówię, zachowawczo. Tutaj jest bardzo mokro, kamienie, korzenie. O, jeszcze raz podkreślam, i słabe umiejętności przede wszystkim. Ale nie o to chodzi, chcę, żeby pokazać moje słabe umiejętności, tylko chcę wam pokazać tą trasę. Te trasy ogólnie, bo to są, tak jak mówiłem, świeże trasy. Sprzed dziesięciu dni było, dziesięć jedenaście dni temu w weekend było otwarcie tych tras. Nie ma recenzji na YouTubie, także chcę zareklamować trochę. Zwłaszcza że teraz sezon wakacyjny, dużo osób podróżuje i to jeszcze ze względu, wiadomo, e, kowida, dużo osób podróżuje po Polsce, także reklamuję moje strony, okolice. Dobra. Oj, tutaj już jest skrzyżowanie tras. I to jest ta dojazdówka, co przedtem. Przy górnej stacji wyciągu, tu już obok e, e, toru saneczkowego jest jakiś bar, także jest gdzie wypić kawkę, posilić się, albo na dole. I właśnie ja uderzam wypić kawkę i chyba naleśniki wlecą.
No nic, ja idę jeździć, trenować, bo jak widzicie, potrzebuję treningu, żeby poprawić trochę te moje słabe umiejętności. I co, zapraszam do Przemyśla.